Panią Katarzynę Klimiuk, zastępcę dyrektora Departamentu Funduszy w Ministerstwie i pana Ireneusza Baranowskiego, dyrektora Departamentu Funduszy w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Jest z nami pani Ewa Marchel, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Siedlcach, która jest organizatorem forum i zaprosiła pana ministra po prostu dzisiaj do nas. Jest z nami pani Anna Sochacka, zastępca prezydenta miasta Siedlce, pan Sławomir Marchel, sekretarz naszego miasta. Panie prezydencie, oddaję głos.
No tak. Panie ministrze, szef gabinetu powitał wszystkich. Ja chcę tylko powiedzieć, że fortuna takiego miasta pięknego jak Siedlce zależy od y, pana pracy, od tego, y, co się dzieje w rządzie, jak, y, jaka sytuacja jest w naszym kraju. I my sobie z tego zdajemy sprawę, dlatego z wielką y, radością witam pana w naszym mieście. Cieszę się ze spotkania, które za chwilę odbędzie się. A teraz oddaję panu głos i oddaję pana ministra do dyspozycji naszych dziennikarzy.
<clears throat> Dziękuję bardzo, witam Państwa bardzo serdecznie. Chyba to działa, tak?
Działa.
Chyba tak. Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, Pani Dyrektor, bardzo się cieszę i dziękuję za zaproszenie na Siedleckie Forum Pracy. To ważna inicjatywa, którą rozpoczynacie. Dziękuję Panu Prezydentowi, Pani Dyrektor za inicjatywę, bo sprawa związana z, z rynkiem pracy, ze z bezrobociem, z, z nowymi zadaniami, przed którymi stoimy, to ważna rzecz, a wiemy też z, z naszej pracy, że dzisiaj przedsiębiorcy to jest no, to najważniejsze ogniwo w naszej gospodarce, które chcemy, chcemy wspierać. Także dziękuję za tę inicjatywę i dlatego też moja obecność w Ministerstwie Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zajmuje się właśnie sprawami związanymi z rynkiem pracy i też no, nie ma co ukrywać, że dzisiaj, jeśli chodzi o sytuację na rynku pracy, również w waszym mieście, w waszym powiecie, sytuacja jest dobra. Mamy najniższe bezrobocie od dwudziestu pięciu lat, na poziomie kraju osiem przecinek dwa procent. W waszym mieście, w waszym powiecie no jest to bezrobocie na poziomie siedmiu procent, czyli, czyli jeszcze niższe niż średnia krajowa, ale każdy poziom bezrobocia zawsze, zawsze kogoś dotyka, stąd, stąd trzeba szukać, szukać nowych rozwiązań. I te, w, tej, w tym, w, w tworzeniu nowych miejsc pracy, w walce z bezrobociem ważnym ogniwem są przedsiębiorcy, także cieszę się z tej inicjatywy, będzie okazja, okazja na forum wymiana poglądów, tym bardziej, że jesteśmy świeżo po, po bardzo ważnym wydarzeniu, jakim był kongres Tak zwany pięćset dziewięćdziesiąt, czyli pięćset dziewięćdziesiąt kod dotyczący polskich firm, gdzie wicepremier Morawie-, Mateusz Morawiecki ogłosił konstytucję dla biznesu, w tym wiele rozwiązań właśnie dla przedsiębiorców, dla małych i średnich firm, które są osią napędową gospodarki. Zapewne jest również tak samo tutaj w waszym regionie, choć oczywiście duże firmy też są ważne i znaczące na, na rynku pracy. Także to jest jakby cel tego naszego dzisiejszego, dzisiejszego spotkania. Tutaj o jakichś statystykach, o bezrobociu w waszym terenie na pewno pani dyrektor by mogła tutaj przedstawić bliższe dane, ale te tendencje, które są dzisiaj na, na rynku pracy w, w skali całego kraju, one są też porównywalne w poszczególnych, w poszczególnych w regionach kraju i również tutaj u was, że no dzisiaj, jeśli mówimy o sytuacji na rynku pracy, to zawsze tą najtrudniejszą grupą do, do aktywizacji, do zagospodarowania są ludzie młodzi i ci najstarsi, czyli powyżej pięćdziesiątego roku życia. I stąd też w, w tych naszych działaniach podejmujemy starania, aby te grupy miały no, łatwiejszy start na rynku pracy lub też znalazły, znalazły pracę. Stąd też program, specjalny program do trzydziestego roku życia, który realizujemy, jak również wsparcie dla osób powyżej pięćdziesiątego roku życia. Te programy cieszą się, że tak powiem, powodzeniem. To jest jakby ta, to ważna, ważny, ważny element, ale też nie ukrywam, że, że chcemy jeszcze bardziej zaktywizować pracę urzędów pracy. Trwają dyskusje nad nową ustawą o rynku pracy. Chcemy, żeby urzędy pracy stały się, stały się takim no, czynnikiem aktywizującym i wspierającym zarówno przedsiębiorców, jak i, jak i, jak i osoby bezrobotne, ale chcemy też urzędom pracy pozostawić większą swobodę działania, żeby w, w urzędach pracy były podejmowane decyzje i z jakiego wsparcia, z jakich instrumentów powinno się w, w danym momencie skorzystać, bo to urzędy pracy no, wiedzą najlepiej, jakie są zapotrzebowania na, na lokalnym, na lokalnym rynku pracy. Stąd też przygotowujemy się do, do zmiany ustawy. Korzystamy też ze spotkań z, z, z samorządowcami, z urzędami pracy, z przedsiębiorcami, aby wypracować jak najlepszy model funkcjonowania służb zatrudnienia. Ważnym też tym elementem tej naszej pracy jest to, że utrzymujemy środki z, w ramach Funduszu Pracy na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu i również tak w waszym tutaj mieście to są niemałe środki, Na poziomie kraju to jest ponad sześć miliardów złotych. W waszym mieście i powiecie to jest kwota powyżej ośmiu milionów już wykorzystanych, a będzie jeszcze więcej, także że będzie powyżej dziesięciu milionów złotych. To są też znaczne środki, które są wykorzystywane na, na łagodzenie skutków braku miejsc, miejsc pracy. I w, jeżeli mówimy o sytuacji, tak, problemach, to myślę, że takim najważniejszym, oprócz tych rzeczy, o których już mówiłem, jest kwestia również zagospodarowania osób, które są tak zwanymi długotrwałymi bezrobotnymi, czyli, czyli powyżej dwunastu miesięcy. To są ci najtrudniejsi bezrobotni, których chcemy zaktywizować. Tym bardziej, że no to jest ten moment, gdzie mając niższe bezrobocie, no warto, warto jeszcze raz nad tymi osobami się pochylić i spróbować z ich wyciągnąć z tej pułapki bezrobocia. Są osoby, które są wiele lat na bezrobociu i to jest trudny, trudniejsze, ale też większe zadanie dla, dla, dla urzędów pracy. Mam nadzieję, że również uda nam się uregulować kwestie związane z, ze składką zdrowotną. Część niestety osób w, przychodzi do Urzędu Pracy tylko po ubezpieczenie zdrowotne. Jeżeli ta sprawa, a w tej chwili minister Radziwiłł pracuje nad zmianami w systemie ochrony zdrowia, które objęłyby, objęłyby wszystkich naszych obywateli, czyli no nie byłoby już potrzeby przychodzenia do Urzędu Pracy, żeby skorzystać z pomocy opieki zdrowotnej, wszyscy byliby ubezpieczeni na jednakowych warunkach, to wtedy myślę, że również te osoby, które no, no nie chcą skorzystać z pomocy Urzędu Pracy, już po to by nie, do Urzędu Pracy by nie przychodziły. No i z tych takich danych, które nas cieszą, jeżeli mówimy o poziomie bezrobocia na poziomie osiem przecinek dwa dziesiątych procent, to w skali Eurostatu jesteśmy na poziomie pięć przecinek siedem procent, to jest piąte miejsce jakby od tej dobrej strony, jeśli chodzi o poziom bezrobocia w krajach Unii Europejskiej, czyli, czyli mamy się z czego, z czego cieszyć. I teraz jest kwestia dalszej kontynuacji, kontynuacji, kontynuacji prac, aby no, starać się te osoby, które właśnie są długotrwale bezrobotne, z bezrobocia, z bezrobocia wyciągać i tworzyć też nowe warunki dla, dla szczególnie młodych ludzi, żeby podejmowali pracę w naszym kraju, w naszych miastach, a nie musieli korzystać z migracji zarobkowej. To oczywiście ta tematyka związana z, z rynkiem pracy, ale w Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej po roku fun- funkcjonowania no, nie ma, nie ma co tutaj ukrywać, że, że mamy się czym pochwalić, bo chwalimy się programem Rodzina pięćset plus i myślę, że to dla wszystkich jest bardzo dobry program, szczególnie dla mniejszych miejscowości, mieszkańców wsi, bo z tego programu mogą korzystać dzieci, które zamieszkują te tereny. Również z, z Podjęliśmy walkę z patologiami na, w zatrudnianiu, czyli walka z umowami śmieciowymi. Od pierwszego stycznia wprowadzamy stawkę godzinową przy umowach zleceń. Pierwszego stycznia będzie to trzynaście złotych. Będzie też minimalna płaca na poziomie dwóch tysięcy złotych. Również w zakresie spraw, spraw emerytalnych w, przyjęliśmy już, Sejm przyjął ustawę przywracającą wiek emerytalny sześćdziesiąt pięć mężczyźni, sześćdziesiąt lat kobiety. Jeszcze decyzja Senatu i, i, i pana prezydenta, projekt prezydencki. Ustawa wejdzie w życie od pierwszego października dwa tysiące siedemnastego roku. Z tym również jest związana kolejna zmiana dotycząca tych najsłabszych grup emeryckich, czyli podwyższenie najniższej emerytury do, do tysiąca, do tysiąca złotych. Także to są takie bardzo ważne, kluczowe decyzje, które zostały podjęte, podjęte w naszym resorcie. I ten rok dla, dla sfery społecznej był bardzo dobry. Następny rok będzie, myślę, też bardzo dobrym rokiem dla polskich przedsiębiorców. Plan odpowiedzialnego rozwoju, który przedstawia pan premier Mateusz Morawiecki, no, temu celowi służy i to, co powiedziałem na początku, konstytucja biznesu, czyli ułatwienia dla średnich, drobnych przedsiębiorców mają temu służyć. Czy Państwo macie jakieś pytania, to chętnie odpowiem.
Osób z trzecim profilem pomocy jest ponad pięćdziesiąt procent. Także pięćdziesiąt procent z tych osób, które są zarejestrowane, a jest ich coraz mniej, to są osoby, którym dzisiaj na przykład nie możemy dać normalnej oferty pracy. Niezdolne, niegotowe. Tu nie możemy mówić, tak jak pan minister mówił, ważna jest grupa do trzydziestego roku życia powyżej pięćdziesiątego, bo u nas zaczyna się to wszystko rozmywać. My w pierwszym profilu pomocy mamy tylko trzy procent osób bezrobotnych. W dwa tysiące czternastym roku, kiedy weszła, weszły zmiany do naszej ustawy i weszło to profilowanie, tych osób w pierwszym profilu było około siedemnaście procent. W tej chwili na naszym rynku osób w pierwszym profilu, czyli tych, którzy są gotowi do pracy, my mamy im służyć tylko pośrednictwem, ewentualnie my tych osób już nie mamy, te osoby pracują, bo to trzeba przyznać. Pytała Pani o, czy to już jest rynek pracownika. U nas powoli się taki robi. U nas jest problem zagospodarowania wolnych miejsc pracy. Do końca pa-, października ponad sześć tysięcy, grubo ponad sześć tysięcy ofert pracy wpłynęło do naszego urzędu, z czego czterdzieści osiem procent z-, z-, zdołaliśmy zrealizować. Innych nie, no bo nie mieliśmy kogo wysłać na te miejsca pracy. U nas jest problem właśnie tych ludzi długotrwale bezrobotnych. Długotrwale bezrobotny zgodnie z ustawą to ta osoba, która w ostatnich dwóch latach co najmniej dwanaście miesięcy była w rejestrach bezrobotnych.
To, to jest osoba, która tak nie jest gotowa i zdolna iść do każdej pracy. Z tą osobą trzeba dłużej pracować, inne formy wsparcia, ale też pracodawca musi otrzymywać na nią wsparcie, bo taka osoba, gdy idzie do pracy, ona nie jest w stanie w pierwszych miesiącach na siebie zapracować i przynieść korzyści pracodawcy, bo to trzeba podkreślić. My realizujemy dość dużo, bo już co najmniej kilka programów specjalnych i kolejne są kwestią czasu. Mamy nadzieję, że tu się trochę przepisy zmienią, że nie do każdego programu będziemy musieli robić dokładną analizę tego rynku, bo w tej chwili powinniśmy powiedzmy sześćdziesiąt programów dla sześćdziesięciu osób zrobić, bo te osoby nie są dostosowane do rynku, jaki jest w naszym rejonie. Bo trzeci profil to jest osoba, która nie w pełni jest gotowa do pracy, czyli tutaj są też ci, co z internetu nauczyli wypełniać się kwestionariusze i wiedzą, jak wypełniać kwestionariusz, żeby znaleźć się w trzecim profilu, żeby urząd dał im spokój, a status bezrobotnego mieli zachowani. Ale tu są też te osoby, które mają kwalifikacje i doświadczenie nie dostosowane do potrzeb naszego lokalnego rynku pracy, bo tutaj trzeba to mocno podkreślić. I tym osobom my jesteśmy zdania, że powinniśmy dać podwójne, a czasami potrójne wsparcie po to, żeby ich przywrócić na rynek, ale też, żeby pracodawcy mieli dobrych pracowników. Czasami rok i półtora, bo tyle trwają programy specjalne, półtora roku najmniej, żeby ci ludzie byli gotowi po tym czasie um, pracować już na stałe u tych pracodawców i mamy się czym pochwalić, bo od kilku lat realizujemy programy specjalne, jest ponad siedemdziesiąt procent efektywność po zakończeniu tych programów, ale efektywność nie tylko tak jak liczymy dla potrzeb statystyki trzy miesiące po, tylko zdecydowanie dłużej. Z pierwszego programu, z drugiego pracują osoby już po kilka lat. Także i to forum, które my dzisiaj zaczynamy, to, to nie jest początek współpracy z pracodawcami, to forum jest po to, żeby to pracodawcy określali swoje potrzeby i przy programach specjalnych, żeby te elementy specyficzne, bo tam jest możliwość dodatkowego wsparcia finansowego osób, żeby one były dostosowane do potrzeb u danego pracodawcy dla konkretnych osób bezrobotnych.
Ostatnie, ostatnie zdanie w tej sprawie, bo tutaj no, sam, sama wypowiedź pani dyrektor świadczy o tym, że przepisy, które dzisiaj mamy w ustawie, trzeba po prostu zdecydowanie uelastycznić. Nie może być z pozycji Warszawy, ministerstwa, ja nie wiem, co się dzieje jak w danym miejscu i tutaj no, najlepszy przykład, że to dyrektorzy urzędów pracy powinni podejmować decyzje. Czy jednym potrzeba mieć taka pomoc dłuższa, pomoc dla pracodawcy. W takim zakresie chcemy dokonać, dokonać zmiany i wtedy no, nie ukrywam, że marzy mi się nowa ustawa o rynku pracy. Ta ustawa, która jest, była już nowelizowana za moich czasów siedemdziesiąt razy.
Także, że, że po prostu no, a jeszcze no nie wiem, czy młodo wyglądam, czy nie, staram się jakoś tak, że, że tak mówię, no trze, trze, o, dziękuję panie prezydencie.
Uśmiechy pań świadczą o tym, że młody.
Także to mówię, że no to jest ten temat, że chcemy napisać nową ustawę o rynku pracy. Mam świadomość, że jest opór, że wiadomo, ludzie się przyzwyczajają, ale dać większą swobodę działania urzędom pracy, żeby tam były podejmowane decyzje, odpowiednie środki, ale też oczywiście sprawdzanie efektywności, nie wiem, kontraktowanie usług, w sensie no, coś za coś i tak dalej. No to tutaj takie propozycje się pojawiają, ale muszę powiedzieć, że, że no, mam częste kontakty z, od wielu lat z dyrektorami urzędów pracy i to jest świetna kadra. No, żałuję tylko, że, że niestety no, słabo opłacana i to, to jest ten problem, który jest, ale no.